Niektórzy ludzie potrafią być mili i życzliwi dla drugiego człowieka. Są jednak tacy, dla których jedynym celem jest uprzykrzanie życia innym. Nie wierzycie? Poczekajcie, aż usłyszycie tą historię, która przydarzyła się jednemu rosyjskiemu taksówkarzowi. Jak pewnie wiecie, taksówkarze mają takich historii na pęczki, ponieważ codziennie spotykają się z wieloma różnymi ludźmi. Ta jednak jest wyjątkowa. Zapraszam do oglądania. Był późny czwartkowy wieczór, zbliżała się północ. Taksówkarz o imieniu Bogdan otrzymał ostatnie zlecenie odebrania kogoś spod apteki. Oto jak relacjonuje tę noc sam taksówkarz. Podjechałem pod aptekę, a do samochodu wsiadła młoda, ładna kobieta, która była farmaceutką. Musiała tam pracować. Kobieta specjalnie się nie odzywała, więc też nie podejmowałem rozmowy. Również zależało mi na tym, aby szybko zakończyć ten ostatni kurs i wrócić do domu. Przejechaliśmy niecałe pięć kilometrów. Kiedy dotarliśmy na miejsce, kobieta dała mi banknot w wysokości pięciu tysięcy rubli. To około dwustu osiemdziesięciu złotych. Byłem w lekkim szoku, ponieważ kurs kosztował pięćset rubli, czyli około trzydziestu złotych. Zapytałem jej, dlaczego nie powiedziała mi wcześniej, że ma tylko tak grubą gotówkę. Starałem się bardzo uprzejmie z nią rozmawiać. To jest twój problem. Kobieta odpowiedziała nieprzyjemnym tonem. Gdzie ja mam o tej porze rozmienić te pieniądze? Zapytałem, wiedząc, że jest już po północy i wszystko jest zamknięte. Albo mi wydasz resztę, albo nie zapłacę. Kobieta stanowczo odpowiedziała. Nic nie mogłem zrobić. Musiałem iść i poszukać jakiegoś sklepu, aby rozmienić pieniądze. Spędziliśmy więc razem kolejne piętnaście minut, szukając czegoś otwartego. Przez ten cały czas nie mogłem niczego znaleźć. W końcu udało mi się gdzieś rozmienić pieniądze. Niestety nie miałem całej kwoty, ale będąc stratny, chciałem jej oddać większą sumę. Kobieta jednak odmówiła przyjęcia większej ilości pieniędzy niż się należało. Powiedziała, że nie potrzebuje pieniędzy innych ludzi. Chciała dostać dokładnie tyle reszty, ile powinna. Miała ona wynosić dokładnie cztery tysiące pięćset rubli. Zaczęliśmy szukać kolejnego sklepu. Powoli traciłem cierpliwość. Finalnie zamiast siedmiu minut cały kurs zajął ponad godzinę. Gdy kobieta opuściła mój samochód, cieszyłem się, że nigdy więcej nie będę miał z nią do czynienia. Niestety grubo się myliłem. Kolejny dzień miałem wolny, dlatego postanowiłem, że się wyśpię po poprzednim dniu pracy. Nagle obudził mnie telefon od kierownika sieci taksówkarskiej. Jak się okazało, ta sama kobieta zadzwoniła do szefa i powiedziała, że zachowywałem się przy niej wulgarnie i chamsko. Poprosiła też, aby szef wyrzucił mnie z pracy.
Nie dość, że poprzedniego dnia straciłem na nią dużo czasu i pieniędzy, to jeszcze groziły mi kolejne problemy. Oczywiście miała częściowo rację. To moja wina, że nie miałem jak wydać. Z drugiej strony od razu mogła powiedzieć, że nie ma drobnych, prawda? Przez cały dzień zastanawiałem się nad tą sytuacją. Doszedłem do wniosku, że muszę się jakoś zemścić. Wiem, że to nieładnie trzymać urazę, ale zachowanie tej kobiety bardzo mnie zdenerwowało. Obmyśliłem swój plan, wiedząc, że zemsta najlepiej smakuje na zimno. Dowiedziałem się, że pasażerka pracowała w tej aptece w weekend. Postanowiłem wybrać się tam w niedzielę rano. Poszedłem do apteki i zakupiłem u niej witaminę C za około siedemdziesiąt pięć groszy. Tym samym zapłaciłem banknotem o równowartości dwieście osiemdziesiąt złotych. Pani była bardzo oburzona, ale mimo to wydała mi resztę. Jednak nie przestałem na tym. Naprawdę chciałem, żeby ta kobieta poczuła wszystko to, co ja czułem. Tydzień później znów przyszedłem po witaminę C. Tym razem jednak zapłaciłem banknotem o wysokości pięciuset złotych. Kobieta kompletnie się tego nie spodziewała. Była wściekła. Zaczęła na mnie krzyczeć i zrobiła się z tego spora awantura. Finalnie powiedziała, że nie sprzeda mi nic z tej apteki, że mam z niej wyjść. Jako uczciwy człowiek zadzwoniłem do jej szefa i opisałem całą sytuację. Szef musiał przyjechać z resztą i mi ją wydać. Nie omieszkał też mocno zganić swoją pracownicę. Niestety nie wiem, co dalej się tam wydarzyło, ale chyba nigdy więcej już jej tam nie widziałem. Sama odeszła? A może została zwolniona? Szczerze, już mnie to nie interesuje. I tak właśnie zakończyła się historia zawistnej kobiety i taksówkarza. Zastanawiacie się, dlaczego farmaceutka się tak zachowała? O co mogło jej chodzić? Miała zły dzień? A może z natury była złośliwa? Pamiętajcie, żeby starać się być uprzejmym i miłym dla innych i nie uprzykrzać nikomu życia na złość. Nic z tego nie mamy, a możemy sprawić komuś przykrość. Oraz, jak pokazuje ta historia, szybko może się to na nas zemścić. Napiszcie, co sądzicie o tej historii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.